N- y, Narysuj mi na kartce, jak pedał wygląda, to mu dam.
No namaluję ciebie, okej?
Nie, no, s- y, twoje, twoich rodziców.
No chyba twoich, kurde. Matka wykastrowana, tata...
Co? Przy, przykro, przykro mi, że nie masz rodziców.
Zamknij mordę, ja teraz mówię. Mama cię nie nauczyła kultury?
A gówno mnie obchodzi, że ty teraz mówisz. A ty do której klasy chodzisz?
Kurde, no. No, a ty do której kastraciku mały? Mama cię wykastrowała, czy co?
Ja? Ja do pierwszej gimnazjum i co?
<laughs>
A twoja matka do zerówki.
Ja pierdolę! Nie wierzę, nie wierzę. Co ty tak dowalił? To ci dał komputer, dzieciaczku.
Twoja matka.
Ej, ciągle mówisz po matce. Zaraz ja ci będę mówił po matce, to się zesrasz. Kurde, jakie dziecko.
Ja się nie boję takich dzieciaków jak...
Takich dzieciaków jak ja, a kurde, jakbym mnie spotkał na ulicy, to myślał, że kurde, nie wiem, Pudzianowski V S Popek.
Wiem, że jesteś Pudzianowskim. Wiem, wiem.
No i mam cię na strzała.
Na strzała to ja ci mogę ojca dać.
Kurde, dobra, teraz ci play na matkę, masz, masz matkę, kurde, że nie wiem co, śmierdzi ci z ryja, że kurwa nie wiem co, matko, weź zamknij ten ryj, bo to ci w ogóle dał dzieciaczko komputer, bo to jest bez sensu takie gadanie jak ty.
Dzieciak, dzieciak cię uratował.
Zamknij mordę! Pluję ci na matkę! Zamknij mordę! O, zabiłeś mnie!
Mam cheaty, wiesz?
Nice!
Mam, mam cheaty, wiesz?
No zabiłeś mnie, kurde, przez ściany, bo sta... Nie, to jest dziecko downa i rozpaczy. Kurwa, ty masz cheata, ale w dupie.
Cheaty to twoja matka ma na mordzie.
Kurwa, easy. Ty, kurwa, weźcie, weźcie, odtnijcie.
Ta pysk, gówniarzu.
Kurwa, kto to mówi pierwsza? No, weź
Starszy ma głos. Nie jakiś kastr.
No kurwa, kto tutaj jest? No to przyjedź do Warszawy, dawaj. Podaj mi swój adres.
Do Warszawy to ci matkę da.
Dobra, teraz ci pluję na tą matkę. Masz wyjebane, kurwa, pizdę. I nie wiesz co powiedzieć, bo jesteś małym dzieciakiem, który ma, nie wiem, dwa lata. Mama mu y, zakazuje grać na kompie, ale ten, ten, y, on z, gra, bo jest za...
Co, co, co? E, wszystko z neta?
Zamknij mordę.
Wszystko z neta słyszę.
Tak, z neta. Zgasiłbym cię, ale gówno się nie pali.
No to też.
Kurde. No i z neta, no i co? A ty, kurde, połowę słów y, znasz z neta, no i co? Co, gównie mały? Mama cię nie kocha.
Sprawdź se dziecko rangi.
Zamknij mordę, sam nie jesteś dzieckiem. O, dobra, zobaczymy sobie psycho.
Twoja matka to dziecko.
<laughs> Kurwa, twoja matka nie ma dzieci.
A no, ty masz trzech ojców i co?
Profil skin. Kurwa, ty pięciu, no i co? O, zabiłeś mnie, nice!
No, masz dziesięciu ojców. O, o, jesteś easy, jak twój ojciec.
No, no to dawaj so, jeden five jeden. To znajomych, ej, strasznie dużo masz kolegów.
Ej, do, dobra, zapisz mnie do znajomych i zobaczymy jeden pomysł, jeden na
No, już się tam mama do ciebie przyszła?
Zapysk się.
No to dawaj, czekaj, już cię zapraszam, trzynastu za... Na... Kur... Dobra, dawaj. Zasrana. Wysłałem ci zaproszenie.
Zaraz. Tylko mówię, skończę to, skończymy tą rundę.
Dobra, rozpierdolę cię, nie wiem, jak, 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 jak gówno. Rozmarzę cię tak pod podłogę. I dawaj odcinę jakiegoś, chociaż masz. Dobra, to disconnect.
Czekaj. Kurde, no nic mi nie dropi. Zaproś mnie do mapy, no.